Na razie trzymaj. <laughs> Dzień dobry.
Wiem.
<laughs>
<laughs>
Dzień dobry, Joanna Olekszyk, Katarzyna Miller i nasza wspólna księga <laughs> Poznaj siebie, którą Państwo już, mam nadzieję, znają, a ci, co nie znają, niechby poznali, bo warto, naprawdę.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Ogromnie stoimy za tym, cośmy tutaj, prawda, wydały.
Tak, jesteśmy z tego dumne i nadal się pod tym <laughs> podpisujemy, tak.
Podpisujemy się nadal, mało tego, wiemy, że to się bardzo przydaje bardzo wielu osobom do bardzo wielu rzeczy. Dziewczyny sobie na tym wróżą. Terapeuci to dają jako taki sposób na odczytanie własnych emocji i bardzo im za to, jakby to powiedzieć, i gratulujemy, i dziękujemy.
Tak. Dziękujemy i popieramy to.
I popieramy.
Rodzice z dziećmi rozmawiają dzięki nim.
Rodzice z dziećmi o tym, uczą dzieci emocji.
Tak.
Jest tutaj w środku książeczka, która opisuje te emocje w trzech, weź przeczytaj Państwu, w trzech jakby tematach.
Książeczka. Wybrałyśmy 55 emocji. 55. Oprócz wstępu, które tłumaczy, czemu są takie ważne, jest po co nam to uczucie i zadania.
Tu mamy rysunki prześlicznie narysowane, malowane przez Adę Kujawę.
Jakie mamy?
Na przykład duma taka, o, ładna pani bardzo. No i dumna z siebie, nie? Pani słusznie.
Duma to jest fajna emocja.
Tu na przykład jest niechęć. No taka, wiecie. No, pamiętasz ją? One są wszystkie bardzo ładne. Przepiękna ta pomarańczowa, bardzo mi się podoba. Satysfakcja w takiej kiecy cudownej, nie? Ale najbardziej lubię tą rozkosz, która jest na okładce. No taka naprawdę dziewczyna przeszczęśliwa. I słuchajcie, to jest coś, co tak nam zależy, żebyście to jakby, nawet bym powiedziała słowo szanowali, ponieważ chodzi o to, żebyście szanowali własne uczucia. Żebyście sobie zdawali sprawę, ile my tego mamy. To oczywiście jest daleko nie wszystko, no bo by bardzo gruba była ta książka.
Tak.
Uczcie się tego, co czujecie, ponieważ możemy mieć, słuchajcie, i satysfakcję z pieniędzy, i z awansów, i z bliskich, i z różnych innych cudownych rzeczy, a nie wiemy, co czujemy tak naprawdę w ogóle wobec wszystkich innych spraw w naszym życiu i jacy jesteśmy w tym skomplikowani. I jakie to jest różnorodne, jak to się tak zaplata i tak się to zmienia co chwilę, więc w ogóle wycieczka właściwie prawie, że jak science fiction, nie?
I fascynujące. I fascynujące. A jak was wciągnie kwestia emocji, to co ja tutaj mam za pazuszką?
Tak. A nie, to jest w ogóle, to jest moje.
Co ja tutaj? Nie? Nie?
<laughs> Oddawaj.
<laughs> Nie?
O, dobrze.
Oddawaj. Tym się pochwalę, słuchajcie, osobiście bardzo.
Oddam.
Przeszczęśliwa jestem, już drugi kalendarz na rok pod tytułem Kalendarz z Katarzyną Miller. Jest w tym roku, w zeszłym roku był taki pomarańczowo-czerwony, w tym roku jest morski z elementami pomarańczu. Tu takie cudne kartki piękne. I tutaj wszędzie w środku, gdzie nie spojrzycie, a to ptaszek, a to kwiatek. Ja wiem, że dziewczyny najbardziej używają, ale myślę, że faceci o takiej wrażliwości artystycznej też by to lubili mieć.
Ale dlaczego ja go miałam za pazuchą? Bo to jest...
Kalendarz na rok, który teraz będzie.
I on jest o emocjach.
I oczywiście tak, dlatego też właśnie gdzieś nam to jest bliskie do tej naszej księgi emocji, żebyście sobie popływali, poleżeli w takim, jakby to powiedzieć, cudownym jeziorze, bo jezioro bardzo się z emocjami, mnie się szalenie z emocjami i morze.
Każdy miesiąc ma różną emocję. Tak. To jest super zestaw na cały rok. Mhm. I morze.
A to z kolei nasza książka symboli, zobacz, prawda?
Tak. Tam jest jezioro i morze.
Wszystko się ze sobą, słuchajcie, łączy, a nasze emocje to jest nasze bogactwo i jeżeli chcemy, mogę przeczytać, bo tu też przecież tu jest mniej niż w tej...
A jaka emocja jest na sierpień? Miesiąc mojego urodzenia.
Oj, czekaj, na sierpień ci zaraz znajdę.
Ja lubię sobie zawsze tak patrzeć, co jest w sierpniu.
Na sierpień, na sierpień, na sierpień. No takie piękne pomiędzy sierpień, sierpień, zaraz ci go w ogóle pokażę. Przyjemność, kochanie. Przyjemność, gratuluję.
Podoba mi się.
O, patrz jaką masz. Zobaczcie, jaki jest sierpień.
Papugę mam jakąś piękną na sierpień.
Cudny jest sierpień. Ja jestem październikowa i ja też lubię mój wrzesień.
To będzie ładny sierpień z przyjemnościami. Wszystkiego najlepszego, Kasiu.
Przed chwilą miałam, tak, urodziny.
Wszystkiego najlepszego.
To jest mój <laughs> październik.
Tukana masz, tukany.
Tukany, tak, przepiękne.
A jaką masz emocję?
Ojej, bo nie przeczytałam emocji. Czekaj, gdzie ona jest? Tu będzie. Spokój. Bardzo mi odpowiada w tej chwili, ogromnie.
O. Jest taka piosenka Spokój.
Przyjemność też lubię.
Da, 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 da.
Moja, dziękuję.
Aha.
Prawie nie zafałszowałaś.
Prawie.
<laughs> Praktykuj spokój, właśnie, to jest to. A jest tu nawet kawałek mojej piosenki, przecież żeśmy ją tutaj pisali, cudnie. Więc słuchajcie, tu są różne fajne rady, tu są różne urywki, takie z moich tam różnych książeczek. I są też właśnie rozmowy, i są zadania, i jest takie,
Ale to fajne by było. Zobacz, na przykład na sierpień, skoro jest przyjemność, to codziennie sobie planujesz jedną przyjemność.
na przykład, tak, grudzień piękny, nie?
A w październiku jak spokój, to codziennie robisz coś uspokajającego.
Taki, zobacz, w grudniu jest zaufanie na przykład.
O.
Cudnie. Kochani, spójrzcie, do torebki takiej trochę większej, takiej większej, na biureczko.
Można zaszpanować takim twardą okładeczkę. Tutaj jest.
Zaszpanować.
A jak, prawda?
Można się obronić przed kimś, kto nie.
Misiu, nie chciałabym, żeby trzeba... Oj, znalazłam maj, słuchajcie, jaki cudny maj. O. Naprawdę szalenie się cieszę z tego kalendarza i mam nadzieję, że będziecie go bardzo lubić i używać i też się nim cieszyć.
A czy ja mogę poprosić o autograf?
Ale jasne, że tak.
O autograf w środku.
Oto, misiaczku, dla ciebie z wzruszeniem ci go ofiarowuję.
Dziękuję bardzo. Dziękuję i zachęcam.
<laughs>
Miejcie taki sam jak ja.
Dobry czas na to, żeby już zacząć sobie niektóre rzeczy planować, wpisywać, ale...
Planować. A co będzie w styczniu? Jeszcze to mnie interesuje.
A styczeń jaka emocja?
Jaka emocja będzie w styczniu?
No to musisz...
Nadzieja. Oczywiście, że nadzieja.
No pewnie, że tak.
Nie ma stycznia bez nadziei. Nie?
<laughs> Styczeń.
<laughs> Życzymy Wam wielu emocjonujących miesięcy w tym i nadchodzącym roku.
Jeszcze kawałek. Życzymy Wam wszystkich miesięcy cudownych.
Tak jest. Razem z Kasią Miller.
I z Jasią Olekszyk.
<laughs>